Wycisz się. Gdziekolwiek jesteś, w domu, w ogrodzie, w zgiełku dnia, odnajdź swój wewnętrzny fundament. Święty Ignacy uczył nas, by angażować całą wyobraźnię, by wejść w scenę, poczuć obecność Boga w tym, co nas otacza i w tym, co nadchodzi. Wyobraź sobie, że stoisz na otwartej przestrzeni. Czujesz pod nogami delikatne, ale coraz wyraźniejsze drżenie ziemi. To nie jest jeszcze strach. To sygnał. Powietrze gęstnieje. Niebo zmienia barwę, a ty zdajesz sobie sprawę, że jedyne, co naprawdę posiadasz, to stan twojej duszy w tej chwili. Jesteś tu sam przed Bogiem. Oddychaj głęboko. Zaproś pokój, który przewyższa wszelki rozum. Posłuchaj słów świętego Michała Archanioła, które płyną z nieba 26 grudnia 25 roku jako ostrzeżenie i wezwanie do czuwania. Umiłowani synowie i córki naszego Króla Pana Jezusa Chrystusa, przybywam z woli Bożej. Moje niebieskie legiony są gotowe wam pomóc, ale musicie je wezwać. Ludzkość nie traktuje poważnie naszych wezwań, kontynuuje nieodpowiedzialne życie. To postawa ludzkości prowadzi ją ku oczyszczeniu, ku spełnieniu proroctw. Choroby z przeszłości powracają i nabierają siły, paraliżując produkcję życia, środki do życia. Bądźcie czujni. To nie jest wytwór straszenia. Ta rzeczywistość jest łatwo przenoszona. Nie ignorujcie odpowiedzialności ludzi za te choroby. Nie pochodzą one z natury, lecz z laboratoriów. Bądźcie stali wobec takich oto sytuacji. Ograniczenia żywności, brak leków, odwołane loty, praca w domach, niedostępne miejsca publiczne.
Zachęcam was, byście nie chodzili do miejsc z tłumami ludzi, by zmniejszyć ryzyko zakażeń. Zacznijcie używać olejku dobrego Samarytanina. Przygotujcie się na wydarzenia sejsmiczne i silne zjawiska naturalne. Te nadejdą niespodziewanie. Każdy myśli, że jego to nie dotknie. Jak bardzo się myli. To ludzka głupota powstrzymuje was przed dawaniem sobie dobra, którego pragnie wola Boża. Wzywam was do modlitwy. Choć Bóg Ojciec dał wam możliwość złagodzenia intensywności trzęsień ziemi, tsunami, ilu z was się modli? Czekacie i będziecie żałować, że nie posłuchaliście miłosierdzia Bożego. Zważajcie, by nie obrażać Najświętszej Trójcy i Królowej Matki. Ileż chwil zmarnowaliście na miejscach grzechu. Ile obojętności wobec Bożego, wobec przykazań, wobec sakramentów, wobec pragnienia naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, by was ocalić. Wzywam was do refleksji, do ponownego rozważenia i do przygotowania się. Choroba rozprzestrza się po całej ziemi. Wzywam was do powrotu na drogę dobra. Zatrzymajmy się nad tymi słowami w świetle duchowości ignacjańskiej. Niech te pytania przenikną naszą ciszę. Punkt pierwszy. Niespodziewane. Orędzie mówi o tym, co nadejdzie niespodziewanie. Gdyby ta minuta była ostatnią chwilą spokoju, jaką znasz, o kogo byś się zatroszczył najpierw? Co byłoby twoją pierwszą myślą? Czy twoje serce lgnie do rzeczy, które mogą zniknąć w jednej chwili, czy do miłości, która trwa wiecznie?
Święty Michał pyta, czy wzywacie nasze legiony? Ilu z was modli się o złagodzenie kataklizmów? Na czym opierasz swoje poczucie bezpieczeństwa? Na własnych planach i zapasach, czy na skale, którą jest Chrystus? Pamiętaj, w czasie burzy ocaleje tylko to, co budowane na pokorze i zaufaniu. Maryja i Archanioł wzywają: refleksja, ponowne rozważenie, przygotowanie. Jaka jedna relacja, jaka jedna zaszłość, jakiż to jeden grzech lub nawyk wymaga dziś mojej naprawy? Nie czekaj na wielki znak z nieba. Znakiem jest to słowo, które słyszysz właśnie teraz. Teraz, w tej ciszy, porozmawiaj z Panem tak, jak przyjaciel rozmawia z przyjacielem. Wyobraź sobie Jezusa stojącego obok ciebie, może nawet kładącego dłoń na twoim ramieniu. Powiedz Mu o lęku przed tym, co nadchodzi. Powiedz Mu o rodzinie, o bliskich, o domu. Oddaj Mu każdą obawę o jutro. Zasłoń się Jego ranami. Powiedz: Jezu, ufam. Niech Twoja wola stanie się moją jedyną bezpieczną przystanią. Przez ostatnie minuty tego spotkania pozostań w milczeniu. Niech Duch Święty dokończy w Tobie to, co zaczęły te słowa. Bądź obecny. Słuchaj bicia własnego serca. Słuchaj tego, co Bóg mówi w ciszy.